Littlest Pet Shop. Dla jednych to tylko kolorowe zabawki z dzieciństwa, a dla innych całe kreatywne uniwersum, pasja, a nawet sposób na życie. Ale czy społeczność, która powstała wokół tych figurek, zawsze jest taka słodka, jak mogłoby się wydawać? Cześć wszystkim! Dziś porozmawiamy sobie o pozytywach i negatywach fandomu Littlest Pet Shop i odpowiemy sobie na pytanie, czy środowisko Littlest Pet Shop naprawdę jest toksyczne. Zacznijmy od samego początku. Czym jest społeczność LPS? Tak zwane LPS Community to tysiące fanek i fanów z całego świata, ale ja skupię się głównie na polskim społeczeństwie, którzy przede wszystkim kolekcjonują figurki Littlest Pet Shop, ale też robią customy, ubranka, animacje, rysują, zajmują się fotografią czy nagrywają LPS-owe filmy. Najbardziej aktywne są platformy takie jak YouTube, TikTok i Instagram. Dla wielu ludzi to coś więcej niż zabawa. To prawdziwa pasja i forma wyrażenia siebie. Ale jak w każdej dużej społeczności, nie brakuje tu także problemów. Pozwólcie, że przedstawię Wam kilka z nich. Zanim jednak to zrobię, chciałabym wyraźnie zaznaczyć, że informacje przedstawione w tym filmie są tylko i wyłącznie moją opinią, z którą nie musicie się w żaden sposób zgadzać. Zachęcam jednak do wyrażenia w kulturalny sposób swojej własnej opinii w sekcji komentarzy. Pierwszym problemem LPS-owego community są dramy. Jest to ciągłe tworzenie i nakręcanie konfliktów, często publicznych i bardzo emocjonalnych. W LPS-owym community dramy mogą wybuchnąć z pozornie błahych powodów. Kłótnie o kopiowanie stylu, pomysły. Z tych bardziej znanych naszym czasom to tematy otwierania nibów lub cen figurek, ale również o totalnie nieistotne kwestie lub upublicznianie dram, które powinny zostać rozwiązane prywatnie. Problem? Większość tych dram to nieporozumienia, ale rozkręcają się, bo internet to lubi, a algorytmy promują dramę, a nie empatię. Kolejny problem to hejt. Niestety często dochodzi również do hejtu. Szczególnie wobec młodszych twórców, którzy dopiero zaczynają. Co w tym najgorsze, ten hejt zazwyczaj napędzają inni młodsi twórcy. Jest to problem, który już od dawna chcę poruszyć, nie wiem jednak, jak do końca się za to zabrać. Mam nagrany jeden film i planuję go opublikować, ale raczej bardziej w formie TikToka. W dużym skrócie mówi się, że ten problem z hejtem, oczywiście mówimy o społeczności pet shopowej, ale wracając, że ten problem z hejtem jest wśród dorosłych twórców, jednak uważam, że takie stwierdzenie jest błędne, bo jakoś nie przypominam sobie raczej, aby jakiś starszy kolekcjoner hejtował jakieś dzieci. Osobiście bardziej skupiłabym się na tym, że to te dzieci teraz same szerzą jakąś chorą mowę nienawiści wobec innych dzieci. Ale jak mówię, to temat na inny film. Podsumowując, hejt to również problem LPS-owego, jak i każdego, myślę, fandomu. Hejterzy zapominają o tym, że każdy kiedyś zaczynał i że nikt od razu nie jest idealny. Kolejny problem to gatekeeping. To zjawisko, w którym część społeczności uważa, że tylko wybrane osoby zasługują na to, aby być częścią fandomu. Uważam, że takie podejście zniechęca i tworzy sztuczne granice w środowisku, które powinno być otwarte. Osoby z mniejszą kolekcją czują się gorsze, jakby nie zasługiwały na miejsce w społeczności. Sama na początku to odczułam, potem stopniowo coraz mniej i mniej.
Mam wrażenie, że mało się o tym mówi. Ja to czułam, mimo że nic konkretnego mi się nie stało, gdy dołączyłam do tej społeczności. Kolejnym problemem są skamy, czyli oszustwa. Jest to już o tyle poważne zjawisko, że dotyczy ono realnych strat. Niestety bywa i tak, że ktoś ogłasza fałszywe konkursy, zbiera obserwacje, po czym konkurs wygrywa fake konto. Są też standardowo osoby, które sprzedają podróbki jako oryginały lub pozbywają się swoich figurek przez mystery boxy lub stosują oszustwa na blika lub innego typu skamy. Na to bardzo uważać, zwłaszcza jako młodsi kolekcjonerzy. Oczywiście nie każdy mystery box to jest pozbywanie się figurek. Nie każdy blik to jest próba oszustwa. Trzeba po prostu robić research, sprawdzać na pewno to, co się kupuje, kupujących, sprawdzać opinie i po prostu nie dać się oszukać. No ale tak właściwie dlaczego tak się dzieje? Powody są różne. Młody wiek użytkowników, presja popularności, a czasem po prostu brak edukacji, jak zdrowo funkcjonować w internecie. Nikt tego nie uczy. Drama jest czasem ciekawsza, a wszyscy są zazdrośni i mają w sobie dużo nienawiści. Ale hej, nie zapominajmy o drugiej stronie medalu. Społeczność Littlest Pet Shop potrafi być też cudowna. To właśnie tu wiele osób nauczyło się montażu filmów, rysunków, fotografii, czy nawet rozwinęło swoją własną karierę niezwiązaną z Littlest Pet Shop. Piękny przykład to Prostracja. Są też przyjaźnie, które zaczynają się od komentarza i trwają latami. Wzajemne wsparcie, kolaboracje, wspólne pasje. Nie zapominajmy o wartości kolekcjonerskiej. Oryginalne LPS-y potrafią osiągnąć naprawdę wysokie ceny, a przy tym uczyć planowania, odpowiedzialności i dbania o swoje własne dobra. Do tego dochodzi wartość sentymentalna, której nie da się już zmierzyć pieniędzmi. W Polsce społeczność LPS jest mniejsza, ale bardzo aktywna. Często też bardziej emocjonalna, bo w mniejszych grupach rodzą się konflikty. Za granicą jednak również nie brakuje problemów i dram, czasem ogromnych dram. Więc co można zrobić, żeby unikać toksyczności? Po pierwsze, nie karm trolli, skamerów, resellerów i ludzie, którzy chcą na kasę. Po drugie, nie udostępniaj hejtu dalej, nie dawaj temu atencji, nie mieszaj się w to. Po trzecie, wspieraj mniejszych twórców, szukaj wartościowych treści, edukuj się odnośnie cen i sytuacji na LPS-owym rynku po to, aby nie dać się oszukać. Zgłaszaj skamy i nieuczciwe praktyki, chroń siebie i innych, ostrzegaj innych przed potencjalnym skamem. Pamiętaj o tym, aby być miłym i darzyć siebie i innych szacunkiem. Pamiętaj też, że to, co mówię, to jest tylko moja opinia i nie musisz się z nią zgadzać. Więc czy LPS-owe community jest toksyczne? Sami odpowiedzcie na to pytanie w komentarzach. Oczywiście zachowajcie przy tym wzajemny szacunek i kulturę. LPS-owe środowisko może stać się toksyczne, jeśli zapomnimy o empatii, szacunku i zdrowym rozsądku. To piękne środowisko pełne kreatywnych ludzi. Warto o nie dbać. To już tyle na dziś. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie.